Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Wiem, że macie nie dosyć testu, więc już spieszę z testami, kolejnymi testami, słuchajcie, produktu nie byle jakiego, ponieważ jest to klawiatura dedykowana graczom. Czy faktycznie jest to tylko slogan reklamowy, czy jest to faktycznie produkt, który gamerski można nazwać, dowiecie się z tej recenzji, a jest to stosunkowo nowy produkt hiszpańskiej firmy Ozone Gaming, czyli klawiatura StrikeBattle. Zapraszam na jej recenzję. Nie było rozpakowania tej klawiatury, więc zanim przejdę do omówienia tej konstrukcji, na początek kilka słów na temat zawartości opakowania, akcesoriów oraz tego, co jest na samym opakowaniu. A oczywiście poza takimi hasłami marketingowymi mamy tutaj kilka istotnych informacji związanych chociażby ze specyfikacją techniczną tej klawiatury. Przede wszystkim to, co musicie mieć na uwadze, oglądając również całą tą recenzję oraz czytając wersję tekstową, do której link znajdziecie w opisie, to fakt, że jest to klawiatura dosyć specyficzna, ponieważ przeznaczona, zaprojektowana z myślą o graczach, ale takich, którzy albo chcą oszczędzić sobie sporo miejsca na biurku, albo będą tą klawiaturę transportowali, ponieważ StrikeBattle jest to klawiatura obcięta z maksymalnie wszystkich zbędnych elementów. Nie ma tu bloku numerycznego, nie ma podpórska pod nadgarstki, nie ma nawet tak naprawdę krawędzi, ponieważ zwróćcie uwagę, że klawisze niemalże dochodzą do krawędzi samej klawiatury. To oczywiście przekłada się pozytywnie na wymiary tej klawiatury, które macie właśnie na chociażby opakowaniu, bo to jest około 34, 34 na 35 na 12 cm, czyli klawiatura stosunkowo kompaktowa, a jej waga to według producenta około 685 gramów, natomiast ja ważąc ją uzyskuję wynik około 660 gramów, także linki do zdjęć, gdzie ta klawiatura jest na wadze, jest zwymiarowana, zważona, znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Co z istotniejszych kwestii? Mamy przede wszystkim klawiaturę, która jest w pełni podświetlana. To jest i z jednej strony bajer i z drugiej strony rzecz przydatna. O samym podświetlaniu opowiem później, więc lecimy sobie dalej. Kolejny bardzo ważny aspekt związany typowo z gamingiem. Ta klawiatura posiada tak zwaną funkcję anty-ghostingu na wszystkich klawiszach. Co to jest, również dowiecie się za chwilę, już w takim teście praktycznym, gdzie sobie go po prostu sprawdzimy. Dalej, to co dosyć istotne, to na klawiaturze, powiedzmy na przyciskach funkcyjnych od F1 do F4 mamy dodatkowe funkcje umożliwiające nam zmianę częstotliwości raportowania oraz czas reakcji klawiszy. Możemy to zrobić więc bezpośrednio, bez wchodzenia do oprogramowania. Pozostałe klawisze od F5 do F12 mają przypisane funkcje multimedialne, natomiast na klawiszach Home, Insert, End, w całym tym bloku funkcyjnym mamy przyciski 6 makr.
Przycisków fizycznych jest 6, natomiast klawiatura dzięki wbudowanej pamięci, i o tym również jest tu na opakowaniu, nawet gdzieś chyba widziałem informację, że to są 64 KB pamięci, zaraz zobaczę, tak, dokładnie 64 KB, umożliwia zaprogramowanie 5 profili i do 30 makr. Oprócz tego klawiatura Ozone StrikeBattle posiada jeszcze jedną funkcję, którą spotkałem już wcześniej w tych klawiaturach, a mianowicie tak zwany Gaming Mode, G-Mode. Wciskając przycisk oznaczony Ozone, który zastępuje drugi przycisk Windows po prawej stronie oraz print screen, blokujemy klawisz Windows. To pozwala nam zabezpieczyć się przed przypadkowym wyjściem do menu, wciskając po prostu przycisk Start na klawiaturze. Co do samego układu, mamy tutaj standardowy amerykański układ, 87 klawiszy, stosunkowo mały Enter, ale duże shifty, małe kontrole, dosyć duży backspace. Układ klawiszy Home and Delete jest standardowy. Mamy oczywiście możliwość zablokowania sobie caps locka, mamy również scroll locka, także wszystkie te podstawowe opcje są. Nie ma natomiast dodatkowo tutaj klawiatury numerycznej. Oczywiście same cyferki także macie standardowo, jak powiedzmy sobie w klawiaturze. Kolejną ważną informacją, którą możecie wyczytać już z samego opakowania, jest fakt, że klawiatura dostępna jest czterema rodzajami przełączników, czyli przyciski Cherry MX Blue, te z charakterystycznym klikiem, Cherry MX Brown, czyli brązowe, i te właśnie w tej klawiaturze się znajdują, uchodzą za najbardziej uniwersalne. Czy to faktycznie są uniwersalne, też Wam o tym troszeczkę opowiem. Cherry MX Red, takie najbardziej powiedzmy gamingowe przełączniki liniowe, dosyć miękkie, oraz browny, też switche liniowe, natomiast już zdecydowanie bardziej twarde. No i przejdźmy sobie do klawiatury. Jej omówienie zacznę od samego dosłownie przewodu. Przewód Ozone StrikeBattle posiada dokładnie długość około 157 cm, ale mierząc tu dosłownie od samej krawędzi klawiatury aż po końcówkę wtyku USB 2.0. Ten wymiar podawany przewodu bez tych końcówek to jest 157, to jest 150 cm, tak? Czyli 1,5 metra. Końcówka jest pozłacana, wtyk taki dosyć charakterystyczny dla Ozone. Ja już mam kontakt z ich produktami, używam zresztą produktów marki Ozone właśnie u siebie, także on jest bardzo charakterystyczny, duży, solidny i opleciony przewód. To, że on jest opleciony, ma swoje plusy, jak i minusy. Przede wszystkim mamy tą zwiększoną trwałość przewodu, ale z drugiej strony jest on dosyć sztywny. Jeżeli chodzi o same wprowadzenia i wyprowadzenia przewodów, to one są dosyć sztywne. Co zaś tyczy się samej klawiatury, do jej wykonania nie mam w zasadzie najmniejszych uwag. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na wysokiej jakości klawisze. Jeżeli chodzi o tworzywo, które zostało użyte oraz lakierowanie, to o ich trwałość mogę być spokojny. Widać przede wszystkim, że jest to tworzywo dobrej, naprawdę dobrej klasy. A przy okazji widzicie również tutaj przełącznik Cherry MX Brown.
I diodę podświetlającą. Podświetlanie jest tylko na czerwono, o tym za chwilkę. Góra obudowy, co ciekawe, wykonana jest z aluminium. To oczywiście zwiększa trwałość tej obudowy, czy ma zwiększyć trwałość tej obudowy. Dodatkowo dosyć fajnie wygląda. No i przede wszystkim mamy wrażenie, że jest to produkt naprawdę z półki premium. Natomiast wykonane z tworzywa jest już dół klawiatury. Co więcej, nie widać tutaj żadnych śrubek, co pozwala mi sądzić, że jest to klawiatura, która składana jest na zatrzaski. I to niestety troszeczkę widać, ponieważ jeżeli przyjrzeć się dokładnie łączeniom górnej i dolnej obudowy, to widać, że one nie wszędzie są identyczne. Tutaj zobaczcie, tutaj praktycznie tej szczeliny nie ma, ale na drugim narożniku już tutaj się pewna szczelina pojawia. Co do nóżek, to jest kwestia dosyć istotna, ponieważ ona decyduje o tym, czy klawiatura po blacie będzie jeździła, czy nie. Tych nóżek jest tutaj 5. To są 3 na dole, stosunkowo duże jak na tego rozmiaru klawiaturę, oraz 2 do góry. I tutaj chciałbym Wam zwrócić uwagę na pewien szczegół, który moim zdaniem warto zaakcentować. W przypadku klawiatury StrikeBattle mamy gumę naciągniętą na nóżki z praktycznie każdej strony. Tak będziecie to lepiej widzieli. Dzięki temu również po ich złożeniu ta powłoka, ta przestrzeń powoduje nam, że ta klawiatura nie jeździ tak mocno, chociaż to trzymanie mogłoby być lepsze. I się da. Skąd wiem, że się da? Ano, bardzo prosta sprawa. Po rozłożeniu tych nóżek ten styk jest tutaj zdecydowanie lepszy, ta guma lepiej trzyma i tą klawiaturę jest jeszcze trudniej przesunąć. Dosyć łatwo ją jest prędzej pewnie złożyć, chociaż nawet nie, bo ten kąt ugięcia tych nóżek jest dosyć duży, ale prędzej by się w każdym razie dało jej to złożyć, niż dosyć łatwo tą klawiaturę przesunąć. Co do kąta ułożenia, to jest kwestia istotna w przypadku zwłaszcza osób, które stosunkowo dużo piszą. I powiem szczerze, ta klawiatura dla mnie używalna jest tylko i wyłącznie na nóżkach złożonych. Ponieważ kiedy nóżki rozłożę, kąt nachylenia klawiszy zwiększa się i to dosyć znacznie, co powoduje już u mnie dyskomfort nadgarstków. To jest taka moja uwaga czysto użytkowa. Lecimy sobie dalej i zaczniemy teraz najpierw oprogramowanie, podświetlanie, sprawdzimy anty-ghosting i podsumowanie, również oczywiście z omówieniem tego, jak mi się na tej klawiaturze grało. Jest to tyle ciekawa sprawa, że jest to mój pierwszy kontakt z przełącznikami właśnie brązowymi. Także tutaj o, są przełączniki brązowe, gdzie byście klawisza nie wyciągnęli, i jest Cherry MX Brown. Interfejs oprogramowania jest niemal identyczny jak w przypadku innych produktów Ozone Gaming. Żeby może nie być gołosłownym, ja również korzystam z myszki Neon, to są chyba tak od Neona oprogramowanie. Otworzymy sobie zaraz kartę i zobaczcie, że no jest bardzo podobne to oprogramowanie, tak? Jeżeli chodzi właśnie o tą kwestię, powiedzmy, software'ową. No i pierwszy ekran, Main Control i co my tutaj mamy? Przede wszystkim możliwość zaprogramowania do 5 profili.
Obok mamy menadżera makr. Przechodzimy sobie do zakładki, w której możemy wybrać, które z zaprogramowanych makr, a programujemy je właśnie tutaj i przypisujemy im konkretną pozycję. Co więcej, zobaczcie, najeżdżając na przyciski, one robią nam się, podświetlają nam się na niebiesko, ponieważ możemy zmienić, przypisać im inną funkcję. To się może przydać, jeżeli na przykład chcielibyście układ powiedzmy niemiecki, gdzie Z jest chociażby z Y zamienione, no to bardzo łatwo można tutaj właśnie z poziomu sterowników klawiatury to zmienić. O makrach już Wam troszeczkę powiedziałem, to jest do 30 makr, natomiast przyciski umożliwiające nam aktywację makr to jest połączenie przycisku Ozone i któregoś z przycisków Insert, Delete, Home, End, Page Up, Page Down. Inaczej go nie aktywujemy. Mamy wtedy możliwość wybrania sobie któregoś z tych makr, także to dosyć prosta sprawa. I chyba najważniejsze ustawienia, czyli Advanced Setting. I tutaj mamy możliwość zmiany polling rate, czyli częstotliwości raportowania. Czy jest to 125 Hz, 250, 500 lub 1000 Hz. I oczywiście pamiętajcie, że także z poziomu klawiatury tę opcję możemy zmienić. I kolejny, czyli czas reakcji, response time, od 1 milisekundy skokowo do 16 milisekund. Co więcej, możemy także z poziomu oprogramowania zablokować przycisk Windows, czyli aktywować tak naprawdę funkcję Gaming Mode czy G-Mode. No i tutaj również mam informację odnośnie podświetlania. Podświetlanie możemy całkowicie wyłączyć, ustawić podświetlanie pulsacyjne lub zmieniać jego intensywność od 10% do 100% skokowo 10, 30, 70, 100%. A teraz zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Zmiana intensywności podświetlania w klawiaturze Ozone Gaming StrikeBattle odbywa się poprzez jednoczesne wciśnięcie i przytrzymanie przycisku oznaczonego symbolem Ozone oraz przycisku Scroll Lock. W tej chwili podświetlanie jest wyłączone całkowicie. No i to w zasadzie jest ta najbardziej prosta funkcja, natomiast wciskając na przykład Caps Lock, tak, on zostanie podświetlony. Nie ma tutaj żadnych dedykowanych diod do tego przycisku, bo jest to oznaczone właśnie podświetlaniem konkretnego przycisku. Dalej włączymy sobie podświetlanie pulsacyjne. To oznacza, że po prostu klawiatura jak choinka będzie nam mrugała. Dla mnie jest to najmniej przydatny sposób podświetlania klawiatury, całkowicie zbędny. Dalej mamy podświetlanie i tu uwaga, uwaga, zwróćcie na to uwagę. Mam nadzieję, że będzie to widoczne na filmie. 30%, nie 10, a 30. Dalej mamy 70 i 100%, czyli maksymalna jasność. I zobaczcie, dopiero teraz przechodzę na podświetlanie to najsłabsze, czyli 10%. Myślę, że nawet ta kamera, i mimo że to nie jest noc, jest w stanie to oddać. I teraz mam podświetlenie wyłączone. Przelecimy sobie to jeszcze raz. Wyłączone, pulsacyjne, 30, 70, 100% i dopiero potem jest 10%. A teraz trochę o antyghostingu.
Ghosting, moi drodzy, to nic innego jak taka upierdliwość klawiatury, upierdliwość sprzętu do tego, iż jeżeli wciśniemy sobie dwa klawisze jednocześnie i będziemy je przytrzymywali, tutaj od razu sobie aktywuję, na przykład powiedzmy W i D, czyli idziemy troszeczkę po skosie, to nie będziemy w stanie wcisnąć i zareagować z czwartym, piątym przyciskiem jednocześnie, czyli nie będzie możliwe na przykład podskok, iść naprzód plus przeładowanie plus coś tam jeszcze, tak, do zrobienia. Jakaś dodatkowa komenda. To się zwłaszcza przydaje w grach nie tyle pierwszoosobowych, co troszeczkę bardziej wymagających od klawiatury i konieczności wykonania większej ilości funkcji na samej klawiaturze. Także tam są wtedy trzy przyciski i dalej blokada, że już tego nie możemy skorzystać. Teraz funkcja anti-ghosting, nazywana również inaczej rollover, pozwala na wciśnięcie większej niż te trzy jednocześnie przycisków. W tej klawiaturze mamy możliwość wciśnięcia wszystkich przycisków jednocześnie. To, co tutaj widzicie na ekranie, a Wy będziecie to widzieli na dole przy filmie, to nic innego jak narzędzie online. Link do tego narzędzia znajdziecie również na moim blogu, także w opisie będzie do niego film, w opisie będzie link do bloga, a na blogu będzie link do tego. Możecie sobie sprawdzić, czy Wasza klawiatura faktycznie posiada anti-ghosting. Można to sprawdzić. Zobaczcie, przyciski podświetlane na zielono to są te oczywiście wciśnięte. W tej chwili WS, tak? Wciśniemy sobie WSAD cały. Jeszcze dodatkowo gdzieś tam E. Jak najbardziej to działa, może oczywiście do tego dojść spacja, ale Ozone Gaming tutaj zapowiada, że ta funkcja antyghostingu jest na wszystkich klawiszach. Jak to sprawdzić? Nie mam w tej chwili tabletu przy sobie, ale zobaczcie. I coś odłączyłem. A, caps locka. Dobra. Mogę nacisnąć naprawdę wszystkie przyciski, więc jak sami widzieliście, ta funkcja jak najbardziej działa. I tutaj klawiatura Ozone sprawdza się bardzo dobrze. No i teraz zanim przejdę do podsumowania moich testów, mojego użytkowania tak naprawdę klawiatury Ozone Gaming StrikeBattle, kilka słów na temat wrażeń z użytkowania tej klawiatury, wrażeń tym bardziej dla mnie nowych tak naprawdę, bo jest to pierwsza klawiatura, którą miałem okazję przetestować z przełącznikami innymi niż Cherry Red. Miałem okazję testować klawiatury z przełącznikami chociażby tymi, które są z Zalman K500, a teraz mam możliwość Cherry Brownów. To są podobno przełączniki najbardziej uniwersalne. Jestem w stanie się z tym, moi drodzy, zgodzić, ponieważ na tej klawiaturze właśnie z przełącznikami Cherry MX Brown pisało mi się zdecydowanie lepiej niż na Redach. Dlaczego tak się dzieje? Zapytacie, skoro w wielu specyfikacjach podawana jest ta siła nacisku na poziomie 45 G. No, Powiem tak, ta podawana siła 45G, którą należy przyłożyć, jest faktyczna do tego, aby ten klawisz się poruszał, ale jest to pewne niedomówienie, pewien błąd tak naprawdę w specyfikacji, często powtarzany i powielany przez redakcję, ponieważ zwróćcie uwagę na konstrukcję przełączników brązowych. One posiadają taki wypustek, który musicie pokonać, żeby nastąpiła aktywacja klawisza. I żeby go pokonać, musicie użyć większą siłę, bo 55G, a nie 45. Moi drodzy, dlatego ta klawiatura, używając klawiatury z przełącznikami brązowymi, miałem po prostu słuszne wrażenie, że one chodzą delikatnie ciężej, bo żeby faktycznie klawisz aktywować, trzeba po prostu przyłożyć większą siłę. Dodatkowo mają tutaj troszeczkę inne odbicie niż testowane przeze mnie do tej pory redy. Co więcej, jeżeli chodzi o same przełączniki brązowe, to one sprawdzają się równie dobrze w grach jak redy. No i w ten sposób przechodzimy sobie dosyć płynnie do gier, czyli tego, jak mi się na tej klawiaturze grało. Słuchajcie, o ile w przypadku korzystania takiego biurowego pewien niedosyt odczuwałem tutaj chociażby z braku podpórka pod nadgarstki oraz braku klawiatury numerycznej, to nie zaliczam tego do wad tej klawiatury. No przede wszystkim pamiętajcie o tym, dla jakiego segmentu i dla jakich użytkowników ta klawiatura została zaprojektowana, tak? To nie jest i to nie miała być pełna klawiatura z blokiem numerycznym, ona miała być również mała. Dlatego trudno to traktować jako wadę konstrukcji, bo to jest po prostu jej cecha, którą tak naprawdę zalicza się na plus. I w przypadku gier absolutnie mi to nie przeszkadzało, a miałem więcej miejsca na blacie. Część klawiatury, ten blok numeryczny nie nachodził mi po prostu na podkładkę od myszy. No rzecz wydawałoby się prozaiczna, no ale tak jest. Jeżeli ja korzystam z pełnowymiarowej klawiatury, mam dosyć dużą podkładkę pod myszkę, no to w tym momencie ten blok czasami, jak chcę sobie gdzieś tam przesunąć wygodniej do pisania, zaczyna mi nachodzić po prostu na podkładkę i muszę podkładkę odsunąć na bok, bo inaczej krzywo mi po prostu klawiatura leży. No to są takie pierdoły za przeproszeniem, ale dla mnie z punktu widzenia użytkownika dosyć istotne, no bo one decydują także o moim komforcie pracy przecież przy tej klawiaturze. I w przypadku Ozone właśnie StrikeBattle nie było to żadnym problemem, bo tego bloku numerycznego po prostu nie ma. A do jego braku, wierzcie mi, idzie się przyzwyczaić, nawet tworząc dosyć długie teksty. Co zaś do samego podświetlania, szkoda, że nie było podświetlania strefowego, ponieważ same klawisze są tak wyprofilowane, są tak lakierowane, że po prostu widoczne są również bez podświetlania, a wtedy włączenie samego podświetlania na przykład klawiszy kierunkowych i wsad byłoby bardzo fajną sprawą. Druga rzecz, która mnie tutaj się w tej klawiaturze Może nie tyle, że nie podoba i nie dotyczy samego sprzętu, co bardziej oprogramowania. Ja już o tym wspominałem i piszę o tym również w recenzji tekstowej. Słuchajcie, jako użytkownik sprzętu Ozone Gaming bardzo, bardzo bym chciał zobaczyć za jakiś czas jedno spójne centrum oprogramowania. Wyobraźcie sobie teraz, że tak jak ja posiadacie słuchawki, klawiaturę i myszkę Ozone Gaming. W tym momencie do każdego z tych urządzeń, jeżeli chcecie je wykorzystać w pełni, instalujecie osobne oprogramowanie, które oczywiście startuje razem z systemem. Więc nie dość, że mamy więcej zajętego miejsca przez te trzy programy, mamy dodatkowo trzy programy, które spowalniają nam start systemu, bo one są uruchamiane razem z Windows. To mało tego, w przypadku Ozone niestety sporą bolączką wciąż jest wysypywanie się po prostu aplikacji. Ona potrafi się przy zapisywaniu ustawień najzwyczajniej w świecie zawiesić i to również dzieje się właśnie w StrikeBattle. Nie było tego problemu w ostatnio testowanej przeze mnie myszce Argon, ale to był bardzo miły wyjątek od reguły. Tutaj w tym przypadku również zapisanie ustawień po ich zmianie skutkuje trochę dłuższym przycięciem samego programowania, co moim zdaniem niestety nie powinno mieć miejsca. Już nie wspominając właśnie o tym, że chciałbym to jedno wspólne centrum oprogramowania. Natomiast, żeby nie było tylko, że ganię oprogramowanie Ozone, to nie jest źle, ponieważ samo centrum sterowania jest w sposób przejrzysty zaprojektowane, wszystkie najważniejsze funkcje są dostępne pod ręką i co najważniejsze, to oprogramowanie w sposób dosyć intuicyjny umożliwia nam obsługę w zasadzie wszystkich funkcji klawiatury w tym przypadku. Moi drodzy, moja ocena tej klawiatury, summa summarum, biorąc pod uwagę również jej cenę, a cenę klawiatury sprawdzicie sobie zaglądając do opisu, ponieważ tam jest dostępna, jest jak najbardziej pozytywna, na plus z moją rekomendacją. Klawiatura, która kosztuje niecałe 350 zł, to jest niecałe 350 zł, mechaniczna, z czterema różnymi przełącznikami do wyboru, podświetlana, z funkcjami, które faktycznie można nazwać jak najbardziej gamingowymi, bo mamy przecież możliwość regulacji to nawet z poziomu klawiatury, częstotliwości raportowania czy czasu reakcji klawiszy. Mamy oczywiście to regulowane podświetlanie, mamy możliwość projektowania i dostępu do Mac również dzięki dedykowanym przyciskom i mamy także ten gaming mode, czyli blokadę przycisku Windows. To są jak najbardziej te argumenty, które przemawiają za tym, że ten gaming to nie tylko nadruk na opakowaniu. I ta klawiatura, biorąc uwagę cały czas pod uwagę, inaczej, mając na uwadze cały czas fakt, że to jest wciąż klawiatura mechaniczna, nie z chińskimi przełącznikami, a z markowymi Cherry MX, jak najbardziej na tą rekomendację zasługuje. Dlatego ode mnie brawa, ponieważ moim zdaniem jest to klawiatura warta swoich pieniędzy. Co więcej, ja nawet znam Wasze opinie na ten temat, ponieważ wersję tekstową wrzuciłem już wcześniej, niektórzy się wypowiadają już właśnie na temat tej klawiatury, także użytkownicy, no to sami wiecie, że ta klawiatura faktycznie jest wykonana solidnie i można ją polecić. Moi drodzy, ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!